Siemano wam wszystkim, tutaj ja, Xeno, a ze mną jest Kółek.
E, siemanko.
E, tak, e, nagrywam z serii Obcy kontra Predator. Zaczynamy z Xenem. Hm. Tak, no ja... Kółek chciałby jeszcze coś powiedzieć, więc mów.
E, tak. Chcia, chciałbym, e, żebyśmy opowiedzieli naszą historię poznania się. To znaczy nie do końca my się pozna... Kiedy my się poznaliśmy?
Nie wiem, dawno bardzo. E, Ja...
Jak, jak ty byłeś w trzeciej czy czwartej klasie? Chyba w trz-
Nie, no w trzeciej, albo... No w trzeciej.
Nie, nie, w trzeciej ja, cię, ja z tobą w ogóle nie gadałem.
Ale, ale, ale po, wtedy się poznaliśmy, ale tak nie, ale tak nie, nie byliśmy kumplami wtedy jeszcze. Po prostu, bo wtedy bo Game Master i Kółek, to to byli tacy...
Nie? Najlepsi przyjaciele byliśmy.
Był, no, no. No i, a potem, o, Game Master to jest mój kuzyn. Więc dla, tak się poznaliśmy. Przez to, że...
E, tak, i on, i on chodził do, do ciebie na górę, nie? E, bo wtedy, bo od jeden do trzy zawsze są na samej górze w naszej szkole. Ogólnie ja w czwartej klasie e, byłem,
Sir, we're ready to begin.
How old do you think it is?
byłem nowy w szkole.
Ten thousand?
Byłem po prostu nowy w szkole, e, więc nie, nie
A hundred thousand?
Mister Weyland?
znałem e, tego tak bardzo dobrze.
Yes. Begin the breaching procedure.
No ale poniekąd, no spróbowałem tam z kimś się zapoznać. Szczerze nie żałuję, że poznałem właśnie Game Mastera. No dobra.
No tak, no... Ja już tu mam początek, więc na razie nie będziecie chyba słychać, bo to jest dość głośne, więc poczekaj chwilę. Okej, to było ciekawe intro, więc niedużo mówiące, po prostu jakiś wybuch energii. No dobrze, Kółek, możesz kontynuować.
E, więc tak, doszłem do tej szkoły. Mm, Jeżeli ktoś kiedyś się przeprowadzał z jednego miejsca na drugie, to nie wiedzą, że to nie jest przyjemne e, od, e, stracić w sumie kolegów. To znaczy nie stracić, no ale
Nie widzicie z nimi tak często, co nie?
no to, to strasznie nie jest przyjemne, tak no nie ukrywam, czasami się chce płakać za tymi kolegami, ale okej, dobra. Ehm,
Please!
więc e, chodził k- czasami tam Game Master, tak jak mówiłem.
Somebody!
E, I raz e, szedł na tą górę, nie? I ja w ogóle nie wiedziałem, kim ty jesteś. E, ja nawet nie wiedziałem, do kogo on mówi, nie?
No.
No w ogóle e, nawet nie powiedzieliśmy chyba do siebie cześć, nie?
No, bo wtedy no po prostu tak. Bo ty z Game Masterem się tam często i po prostu przez to, że ja do niego szłem pomówić z nim, to wtedy ciebie zauważyłem.
That's the last of them. Commencing specimen retrieval.
Um, no. No, no to, no to mów. Może, może zacznijmy od tego, czekaj, jak ja byłem, w sumie w tej, w tej klasie, zaczę... jak ja teraz chodzę do szóstej klasy, no to dopiero teraz zaczęliśmy się tak porządnie kolegować.
Uh, what happened to specimen six?
Czyż nie?
No.
Mm, ale y, dopiero zaczęliśmy się tak dobrze, fajnie, super pro elo, hype, fajnie y, kolegować. To wszystko zaczęło się, uwaga, od serii, od serii fabularnej, które, którą zawsze...
Get back!
Dokładnie. Wtedy tak, wtedy od tego czasu jest tak super po prostu, co nie?
No, od, te, od tego czasu y, najwięcej czasu w sumie na przerwach spędzam z nim, pro, z nim, proszę, bez, bez skojarzeń zboczeńce jednak.
No, Doctor Rose. I want it alive. I like this one.
No.
Send in the combat androids.
Jak są jakieś zboczeńce. Mm. I od tego właśnie momentu zaczęli, e, zaczęliśmy przyjaźnić.
Mark it up for the program.
No, za, zaczę, i w szkole my, my wymyślaliśmy, co będziemy robić w tej serii fabularnej. Na początku myślałem, że ta seria będzie taka o starożytności. Nie, nie. Na początku myśleliśmy, że żeby to było coś w stylu obcych, nie?
No.
Żeby to było w y, czasach nowo, y, e, teraźniejszych. Jednak takich serii jest bardzo dużo i z takich serii bardzo łatwo coś nagrać.
Number six. I remember this one. Mister Weyland thinks there might be something special about it.
Przynajmniej ja, ja mam takie odczucie.
Poczekaj, tylko sprawdzę, czy... Okej, jesteśmy po krótkim cięciu.
Let's see if he's right. Basic responses first.
Ehm, no.
Simply orient your head in the direction of...
Więc nie będę tutaj pitolił co chwilę tego, same, tego samego. Po prostu myśleliśmy nad tą serią fabularną.
See? Watch her track my hand.
E, o, o mały włos i bym po, poruszył się troszeczkę za daleko.
Obedient. Very good.
Mm, bo bym zdradził, co będzie na, w dalszym etapie serii.
On to the next test.
Na razie tej serii nie nagrywamy, bo mamy tutaj...
Dużo tego jest, bardzo, lecz dużo jeszcze tego jest do wsadzenia, co nie? Ja jeszcze, ja wtedy, ja nie
No,
A xenobiological marvel.
nagrywałem niestety tego, więc niestety.
może, może, e, no muszę to powiedzieć, ale z tej serii może was zadowolę, może was zasmucę, ale te, ja na razie tą serię tylko będę wrzucał.
Excellent. Watch. These things can move on any surface.
I e, e, z tej serii może, uwaga, wyjść z jakieś pięćdziesiąt filmów, albo nawet mniej, albo mniej, albo więcej.
Just as I predicted. Gracefully done, Six.
Nie wiem, czy was pocieszyłem, czy was zesmuciłem.
You can jump too, can't you?
Zresztą to nie jest mój kanał, także
Now, send in the first test subject.
No dobra, może zacznijmy o tym, co ja tu nagrywam.
Where are you taking me? I won't anybody tell me what's happening.
Jesteśmy że można powiedzieć, że to jest taki samouczek. No więc gramy po prostu Xenem, Alienem. No i pozwolisz, Kółek, że teraz ja będę trochę więcej mówić, bo ty się trochę zagadałeś.
rozgadałem się.
No.
I'm not going in there.
Ja i tak teraz buduję jakąś ładną willę.
You are participating in vital research, my friend.
What? Groves? What is this?
No.
It almost seems to toy with its prey.
Bijamy człowieka.
Yes, an easy kill.
Mhm.
Unmatched hostility.
Nam, nam, nam.
Unclouded by remorse.
No.
Mister Weyland may have been correct about you.
A tak mam takie lekkie pytanie.
E, no,
E, Kółek. E, czy... E, ile będzie tak około będziemy robić sezon? To chyba jeszcze jest tak trzy sezony będą, co nie?
e, trzy sezony. Tyle wam powiem, że każdy sezon będzie tak po e, dziesięć odcinków, ale
This is
No.
sezony nie będą się tak kończyć e, Że wiecie, że mówimy o czymś, jest dziesiąty odcinek i nagle drugi sezon.
interesting. A new Amazing. It knows the darkness is its
No to wtedy,
No, to nie o to chodzi.
ally.
no to wtedy to rozdzielimy choćby na dwa party.
I can barely see you, Six.
Wtedy to po prostu tak będzie, nie?
If I didn't know you were there.
No.
Żeby to, to nie było takie coś...
Bring me another test subject.
Yy, dziesiąty odcinek, dobra, wsadzamy nowe, nowe odcinki, nowe emocje, nowe w ogóle wszystko
No.
As long as I get paid, right?
i, i na przykład e, limit piętnastu minut, no. E, ja teraz postaram się te e, odcinki historii robić krótsze, ale dlaczego?
Pretty dark in here. Can I get a flashlight? You just want me to fix the lights?
Żeby one były, trzymały więcej w napięciu e, i żeby e, było więcej odcinków z tego wyszło, no bo chcę mieć jak najszybciej pięćdziesiąt filmów, co mi du- dosyć dużo zajmie. Eee, bo wtedy mi się wy, wy, wyłączy mi się limit i będę mógł nagrywać e, już takie dłuższe odcinki, będę mógł w końcu za, e, e, nagrywać Need for Speeda, ale z Need for Speeda straciłem cztery odcinki.
A structurally perfect organism, no question. Send in another test subject, armed. This should be more of a challenge for you, Six.
Cztery. I teraz zagłosujcie, daj, daj link proszę do mojego kanału, kanału i zagłosujcie, czy ma być ten Most Wanted, jak e, straciłem
Mhm.
What seems to be the problem?
cztery odcinki. No teraz te odcinki wiadomo będzie tej serii mniej, nie?
What happened to the light?
Cztery odcinki takie po piętnaście minut straciłem, także to też
Caution, Six. A strong indicator of intelligence.
Not one thing
jest wielki ból dla mnie
But how do you know it's a threat?
another.
i w ogóle.
Here. Now what?
I no nie wiem, co z tym zrobić, bo, bo nie chcę, żeby nagle tak z dupy mie-, e, miałem tam K-, e, Porsche Cayman S, e, jeżeli ktoś grał z, w tego.
Mister Weyland was right. Very good. That's enough for today, I think.
Okej. O, królową. No dobra, teraz... Jakbyś miał te, teraz... Jakbyś mógł, to byś wycisz się, okej?
Mhm.
Jak chcesz, to też możesz ym, mnie wyciszyć. Ja będę teraz tu mówić o tym. E, tak, jesteśmy tym Xenem. I mamy rozkaz od królowej uciec. Uciec.
What's this?
Tak.
Trying to escape?
No teraz niestety nas nie spóźnili, ludzie nie chcą nas wypuścić.
Hearing the call of the matriarch, no doubt. Gas it!
Nie, nie gazować mnie! Oni chcą mnie zagazować. No, objective complete, escape, no, uciekłem super.
Impressive, Six.
Robimy krótkie.